W czym mogę panu pomóc?
Panie doktorze, od 3 miesięcy mam nową partnerkę. Od 2 miesięcy próbujemy zacząć współżycie, ale no, niestety z mojej winy jak dotąd do tego nie doszło. Próbowaliśmy kilkanaście razy, ale moja erekcja jest za słaba.
Dlaczego twierdzi pan, że to pańska wina? Czy dba pan o zdrowie? Czy stara się pan, żeby wasze kontakty seksualne były udane?
Dobrze się odżywiam. Uprawiam sporty. Chciałbym, żeby moja partnerka była zadowolona z seksu, ale nic mi nie wychodzi.
Tym bardziej nie powinien pan się obwiniać. Stawianie sobie zbyt wysokich wymagań dotyczących sprawności seksualnej może być stresujące i w dalszej konsekwencji przyczyniać się do występowania problemów seksualnych.
Tak. To prawda. Bardzo się stresuję przed zbliżeniem.
Czy w przeszłości miewał pan podobne problemy?
W moich poprzednich 2 związkach na początku pojawiały się pewne problemy. Stopniowo jednak było coraz lepiej. Ale jeszcze nigdy tak bardzo mi nie zależało. Obecna partnerka jest dla mnie bardzo ważna.
Czy ma pan poranne erekcje? Erekcje podczas masturbacji lub podczas pieszczot z partnerką?
Tak, no w tych sytuacjach raczej nie ma problemów. Tuż przed zbliżeniem, albo kiedy zakładam prezerwatywę, mój członek całkiem opada.
Kiedy ostatnio wykonywał pan badania okresowe?
2 lata temu, ale od tej pory nic mi nie dolega.
Wszystko wskazuje, że pański problem spowodowany jest czynnikami psychologicznymi, stresem, związanym z tym, jak bardzo chce pan dobrze wypaść przy partnerce, spełnić jej oczekiwania. Jednak dla pewności powinniśmy wykonać podstawowe badania, żeby wykluczyć choroby, które mogą nie dawać jeszcze innych objawów.
Czy to się da skutecznie leczyć?
Tak. Jednak wcześniej musimy dokładniej omówić pańskie problemy i wykonać badania. Być może przez jakiś czas będzie pan stosował leki. Pomocne może być także zgłoszenie się na następną wizytę z partnerką. Wkrótce wszystko to z panem omówię.